Cześć koziołki, to jest Wasze czytanie na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co prawda no, styczeń już za nami, ale myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zobaczyć ogólnie, jak rozkłada się energetyka w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dla Was. No i cóż, myślę, że nie będę przedłużać, że zasady znacie, że już tutaj jednak <laughs> większość duszyczek słucha, która jest ze mną od jakiegoś czasu i że bardzo dobrze wiecie, że to odczyty ogólne, że nie bierzemy wszystko do siebie, że bierzemy tylko te informacje, które rezonują, że mm, można z ciekawości bądź w celu dopełnienia posłuchać również odczytów, e, gdzie macie indziej e, obsadzone planety i słuchać przede wszystkim z otwartą intuicją i z otwartym umysłem, tak, żeby wziąć do siebie tylko i wyłącznie to, e, co z Wami rezonuje, koziołki kochane. Czytania indywidualne, jak zawsze, na maila wskazanego pod filmem. Dobra, lecimy, e, koziołki drogie. Tasuję oczyszczone wcześniej dla Was karty, od których by tu zacząć. Strzelcom zaczynałam od nowych kart vice versa, które zakupiłam sobie na gwiazdkę, ale Wam zacznę od boskiego tarota. A, a co tu nam się zawieruszyło? Czekajcie, czekajcie, bo tu dziwne rzeczy się stały. Dobra. E, koziorożce drogie, poproszę o przekaz dla Was oraz dla wszystkich, którzy w jakiś sposób utożsamiają się z energią koziorożca, bo chociażby mają tam mocno obsadzone planety. Poproszę o przekaz na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla zodiakalnych koziołków, koziorożców, dla wszystkich, którzy w jakiś sposób ze znakiem koziorożca się utożsamiają. Siódemka kielichów nam się pokazała. Wybory, trudne decyzje, wiele możliwości w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dobra. Koziorożce.
Czuję jak ze starych dobrych czasów, kiedy rozpoczynałam pracę z kanałem i używałam właśnie tej talii do rozkładów całorocznych. No tak Wam wybrałam te karty. Ja pamiętam, że właśnie coś mi nie grało u koziorożca i poprawiałam Wam czytanie. Teraz mi się przypomniało. No i widzicie, ta siódemka kielichów tutaj nam się pojawiła. Trudne relacje, wiecie? Trudne relacje miłosne. One będą bardzo obiecujące. Ale tu się sprawa pokomplikuje i na pewno nie będzie stałego związku. Znaczy na pewno nie będzie stałego związku. To nie jest żadna wyrocznia, tym bardziej w czytaniach ogólnych, tak? Natomiast no jest mało to prawdopodobne, tak? Żeby to skończyło się tutaj stałego zobowią- stałym zobowiązaniem. Chociaż mogą być takie deklaracje. Ale absolutnie tego nie widzę z tych kart. Opcje, wybory, yy, trudne decyzje do podjęcia raczej, tak? I teraz tak, wy rozpoczynacie ten rok bardzo dobrze, tak? Z poczuciem sytości, pełności, obfitości, zadowolenia, stabilizacji, bezpieczeństwa. To jest naprawdę super. Ale pojawia się jakaś miłość, kochani. I ta miłość może pojawić się nawet na dniach. Na dniach, ewentualnie kilku tygodniach, ale ja bym tu nawet sugerowała, że na dniach. I teraz tak. Przez tą bardzo romantyczną miłość utracicie, zblokujecie się na rozwój i utracicie też poczucie swojego bezpieczeństwa. Niestety nie jest to do końca czysta energetycznie osoba. To nie może być czysta energetycznie osoba, bo tu później nie dzieją się za fajne rzeczy w energetyce. Więc ta osoba w jakiś sposób oddziałuje na Was tak, że robicie się chwiejne. Rycerz kielichów to jest taka energia upojna romantyzmem i Wy przez to stracicie swoje poczucie stabilizacji i bezpieczeństwa. No też ja mówię, siódemka kielichów u koziorożca, koziorożec bujający w obłokach, o co w ogóle wchodzi. Więc to jest naprawdę, najprawdopodobniej wpływ energetyczny jakiejś osoby i nie jest to do końca naprawdę, kochani, wpływ pozytywny. I może to być wodnik z oddziaływaniem mocno rybim, z oddziaływaniem mocno romantycznym, tak, uczuciowym. Ale wy zdobędziecie pewne lekcje przez to, bo to jest wasza karma do odpracowania albo generalnie jakaś relacja karmiczna, w której mocno się zatracicie. Przetasuję teraz karty vice versa dla was.
<clears throat> Dobra, zostawię sobie tego pazia mieczy tutaj z boku. I to jest takie trochę podobne do strzelca, czytanie też. Tylko że strzelec tutaj bardziej sam nie chce odejść od toksycznej sytuacji i strzelec bardziej miał sytuację, którą gdzieś tam ciągnie, nawet kto wie czy nie i przez lata, tak? A na pewno ciągnął mocno w dwa tysiące dwudziestym roku. Tu widzę u Was coś nowego, nowy związek karmiczny, gdzie to Wy jesteście uwodzeni. No czasem energie się wymieniają, tak? Więc może to Wy będziecie uwodzici-, uw-, uwodzicielami, em, kasanową i tak dalej. No nie wiem, nie wiem, co tam będziecie, em, co tam będziecie wyprawiać, bo być może stwierdzicie, że po prostu pogoń za materią Was znużyła, tak? No jest takie prawdopodobieństwo. No, to jest ciekawe czytanie, co się dzieje, powiem szczerze. Dobra, przetasuję kartę. Okej. Aha, no właśnie. Odchodzę, ale patrzcie, strzelec też to miał. Strzelec też to miał. Może macie związek ze strzelcem, ale bardziej mi się wydaje, że ze znakiem powietrzno-wodnym. No, tu mamy tą wodę, tu, tu mocno powietrze, jakiś rak, ryby, rak, ryby, no mocno to jest oddziaływanie wodne, wiecie, takie wzlotne do uczuć, no, wzlotne do uczuć bym powiedziała. I dokładnie, wy sobie mówicie, kurczę, dosyć tej pogoni materialnej, ciągle ta Divine się czepiała, nie, że koziorożce to tylko w pracy, tylko za tą pracą, pracą i pracą, a dobra, no, wejdę w jakiś tam <coughs> związek <coughs> potencjalnie romantyczny, ale to nie jest zwią-, związek stały i stabilny. No niestety, najprawdopodobniej jest to tylko relacja karmiczna. Dobra, zweryfikujmy to. No, nie ma równowagi w dawaniu i braniu. Tu są, wiecie co, raczej jakieś puste słowa, puste obietnice. No, tak wam powiem trochę koziorożca. Mhm. Sytuacja generalnie jest niestabilna, nie? Tutaj może też być ciągnięcie relacji na dwa fronty, powiem wam szczerze. Ktoś tu w ogóle ma coś do ukrycia, ktoś nie chce stałego zobowiązania, wymiguje się mm, z tego stałego zobowiązania, więc co bądź co bądź uważajcie, bo tu jest dość negatywnie i jest dosyć problematycznie niestety.
I podobne to jest do strzelca, bo wy też wspominacie, tak, nie wiecie co zrobić, zastanawiacie się tutaj pół roku w ogóle nad tą relacją, ale zdobywacie pewne doświadczenia, ale tu mi karty mówią, hola hola, koziorożcu, ty się nie nastawiaj na stałe zobowiązanie z tą osobą. Ty idziesz po tą prawdziwą miłość, ale nie wydaje mi się, żeby to można było wypracować z tą osobą. To jest zbyt trudne, ta osoba jest zbyt niedojrzała emocjonalnie. Ta osoba pojawia się i znika, czyli tutaj znowu rola magika, tak jak i w przypadku strzelca, i tutaj też jest odwrócony rydwan. Dokładnie, to będzie zbyt trudne, żeby to utrzymać. Mhm, słońce nam się odwróciło, czyli dodatkowo pojawia się problem z ego i umiarkowanie nam się odwróciło. Naprawdę, ja tutaj mocno widzę, nie szykujcie się na stałe zobowiązania, chociaż w tle jest dwójka kielichów. Ale tutaj do tego tanga będzie chciała się zaangażować tylko i wyłącznie jedna osoba. Tak? No i pewnie znając życie koziorożca, drogie, to będziecie wy. Tak to zazwyczaj jest, że osoby, które słuchają tego typu czytania, angażują się w relacje miłosne, bo ta osoba, która nie interesuje się miłością, no raczej nie przesiaduje na tego typu kanałach, tak? Więc tak tu się domyślam, że to będziecie akurat wy, bo się zakochacie, po prostu dacie też się uwieść razem ze strzelczykami. Ajajajajajajaj. No dobra, na pewno to widzę. Odrzucacie materię i idziecie szukać miłości. Ale tu trzeba mieć świadomość tego, że miłość taka nie jest wcale łatwa i właśnie jak to, z romanty- jak to w romantycznych filmach bywa i jak to na tej pięknej karcie bywa, tak? Oczywiście ja tego Wam życzę tutaj razem z tym królem kielichów. Tego Wam życzę i takiej osoby, tak? I takich chwil, i takiego pojednania dusz, jak najbardziej. To tak troszeczkę to wygląda, jakbyście się na, naoglądali filmów o tej prawdziwej miłości, nie? I dali się ponieść takiej wzlotnej bardzo energii. <clears throat> Tak, bo stwierdzacie, że pogoń za materią nie służy i jest nieszczęśliwa. No, mamy erę wodnika, więc tutaj pewien cykl faktycznie się kończy i wiele osób może dochodzić do takich wniosków.
Mm. Natomiast wy nie traficie na relację z wzajemnością. Ale może to jest właśnie wasza karma, żeby uwolnić się z trudnej sytuacji. I poniekąd wcale to nie jest zła droga, powiem wam szczerze. Może się to wydawać dziwne, ale poprzez tą relację karmiczną paradoksalnie możecie wiele zyskać. Przynajmniej duchowe doświadczenie, tak? Tylko wiecie, jaka by była ode mnie rada i od naszych duchowych przewodników rada? Od góry po prostu rada. Ty nie dąż od tego partnera absolutnie za wszelką cenę. Nie dominuj, nie walcz o władzę, tak? Nie sprawdzajcie się nieustannie w walce. To jest taka karta typu odwrócone siedem buław. Ja ją zawsze widzę jako kartę, jako energię, tu już trzeba porzucić walkę, tu już trzeba opuścić gardę, tak? Żeby nie było właśnie tej rywalizacji o względy, bo tu jest niepotrzebne. To jest tu niepotrzebne dlatego, że wy macie się nauczyć istoty miłości bezwarunkowej. <clears throat> Zrobi się dość problematycznie i będzie powrót do materii. Ale tam w tej materii czujecie się bardzo nieszczęśliwi. Czujecie się w takim odcisku. Ale ta osoba nie będzie chciała z wami spotkań niestety najprawdopodobniej. No i tu zostaną tylko wspomnienia po, po chwilach wzlotnych, tak? E, na, słuchajcie, koniec wiosny pokazuje się po prostu konieczność separacji. Jedna ze stron nie potrafi zaufać, bądź wy nie będziecie już potrafili zaufać po takich pustych obietnicach i deklaracjach, tak? Tu jest dwa razy ta dziewiątka buław, sugerująca też na mocną postawę obronną ego. Ale to nie jest dziesięć buław, więc to jest taki odpoczynek, separacja, ale dalej będzie was do siebie ciągło, bo to jest relacja karmiczna i to jest relacja duchowa. Ale tutaj znowu bardzo podobne czytanie do Strzelca, bo tutaj znowu wam mm, źródło radzi. Nie żyj iluzjami, nie żyj nierealnymi, nierealnymi fantazjami, które mocno w tej siódemce kielichów po prostu się skrywają, tak? Jest dużo takich rozczarowujących tutaj niestety energii, gdzie można się bardzo w tej rzeczywistości zatracić i to jest sytuacja niebezpieczna, skrajnie niebezpieczna, gdzie koziorożec, niezwykle ziemski, ogarnięty znak, tak? Zatraca się właśnie w jakichś dziwnych sprawach. Okej, no małżeństwa z tego nie będzie, jest to smutne, jest to rozczarowujące, bo najprawdopodobniej się zakochacie. Mm, będziecie mieli wiele rozterek sercowych w tym roku.
Zaznacie, czym jest tęsknota, ale cóż, i na koziorożca tutaj przyszedł czas, żeby troszeczkę w takich energiach pobyć, bo koziorożec od tego uciekał, uciekał, a tu wszechświat się w końcu na koziorożca <laughs> widocznie zdenerwował, przyszła era wodnika, no i padło na was, no co zrobić? No trzeba poznać, czym jest bezwarunkowa miłość, a nie tylko mm, poznawać to, czym jest praca, bo tutaj pracy to widać, że macie już po prostu potąd. Okej, i to spowoduje stagnację, to właśnie spowoduje ucieczkę od tej materii, więc mówię, paradoksalnie tutaj się zadzieją naprawdę dobre rzeczy, chociaż wy no, nie będziecie czuli się okej. Dlaczego? Dlatego, że ta relacja będzie szła za wami przez cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. A ja nie widzę tutaj, tak samo jak i w przypadku Strzelca, żeby sytuacja miała się zmienić, żeby sytuacja była perspektywiczna. I trzeba na pewno uważać w zbytne angażowanie się w kłótnie, w kłótnie słowne, w przedstawianiu swoich poglądów, przekonań, tak? To jest taka energia no, konfliktów, awantur, konkurencji mm, i wymuszania na tej osobie wchodzenia w związek z wami. I na to trzeba uważać, bo to nie jest istotą bezwarunkowej miłości, tak? Koziorożce, no cóż wam mogę zażyczyć, widząc takie energie? Jeżeli z kimś ta sytua-, jeżeli komuś ta sytuacja właśnie się przytrafi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, e, nie rozpaczajcie i korzystajcie z uroków samotności, które mogą was, po prostu będziecie zmuszeni wręcz przez taką sytuację dziwną, karmiczną, tak, karmicznej miłości, będziecie zmuszeni wręcz do wycofania się do swojej s-, samotni. Nie chodzi o to, pamiętajcie, żeby grać w życiu ofiarę, tak? Bo tu mogą wręcz pojawić się zaburzenia neurotyczne. Mm, ale wiecie, czego macie się przede wszystkim nauczyć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Aby nie oceniać ludzi według swoich przekonań. Aby mimo tego, co wam się przytrafi, mieć nadal pozytywny obraz na siebie, na świat i na ludzi. Bo to jest istota bezwarunkowej miłości. I tego wszystkim życzę. Pozdrawiam.